Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinek motoryzacyjny. Tak jak widzieliście po miniaturce. Kupiłem rajdówkę i pytanie, co z nią dalej. Jest to Honda Civic. Zaraz Wam pokażę co, jak, gdzie, z czym. Przy okazji e, nowych widzów pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. No i lecimy z tematem. Także witam jeszcze raz Was serdecznie wszystkich. Tak, kupiłem Hondę. Kupiłem Hondę Civic szóstej generacji, przygotowaną do sportu. Ma wszystko, co powinna mieć rajdówka. I teraz może trochę opowiem o tym samochodzie. Co, jak, dlaczego, z czym i tak dalej. Także zaczynając od wnętrza, każdy samochód rajdowy jest mniej lub więcej przygotowany. Yy, podstawową rzeczą, jak dla mnie przy okazji, to są fotele kubełkowe. To jest najważniejsza rzecz, jaka powinna być w samochodzie rajdowym, ponieważ w szybkich zakrętach, nawrotach nie musimy trzymać się kierownicy, tylko fotel nas trzyma. Co za tym idzie, do foteli kubełkowych potrzebne są pasy szelkowe. Wszystko oczywiście widzicie na zdjęciach, które w tej chwili są pokazane. Yy, powinny być, tak jak mówiłem, pasy szelkowe. To są dwie najważniejsze rzeczy. Fotel kubełkowy i pasy szelkowe. Bez tego praktycznie no, będziecie tracić na każdym rajdzie, ponieważ będziecie trzymać się e, kierownicy. A to nie jest dobre. Kolejną bardzo ważną rzeczą, jak nie najważniejszą pod względem bezpieczeństwa, jest oczywiście klatka. Klatka bezpieczeństwa, bo tak to się nazywa fachowo, jest również w tym samochodzie, jest dość rozbudowana. E, mamy tak, krzyże w drzwiach, mamy oczywiście wszystkie rury, które powinny iść w desce, w słupkach, z tyłu jest pałąk, e, wszystko jest przyspawane i przykręcone do nadwozia zgodnie z załącznikiem J, na co, na co oczywi-, oczywiście wszystko jest dokument. E, klatka była robiona w specjalistycznym warsztacie. E, I teraz tak, ja nie polecam osobiście robienia klatki samemu oczywiście, no bo może całkowicie zaszkodzić, a nie pomóc. Jak ja zaczynałem sport samochodowy, to jak ktoś przyjechał z klatką, to wszyscy oglądali, o ja ma klatkę, o ja ma klatkę. Przy obecnych odcinkach, szybkości tych odcinków, trudności tych odcinków, ja osobiście bez klatki bezpieczeństwa już nie wystartowałbym w takim rajdzie. Także mam, mam klatkę yy, i z czego jestem bardzo zadowolony, ponieważ jest to dość droga, droga inwestycja, ale no bez tego ja bym nie pojechał.
Kolejną bardzo przydatną rzeczą w samochodzie rajdowym jest hydrauliczny hamulec ręczny. Również widzicie to na zdjęciu. Dużo prościej obrócić samochód, yy, w nawrocie, mając hamulec ręczny, niż na zwykłym na linkach. Kolejną bardzo ważną rzeczą akurat w tym samochodzie jest silnik. Jest to przełożona jednostka napędowa jeden sześć o mocy stu sześćdziesięciu koni, oznaczenie B szesnaście A dwa. Jest to silnik V T I, e, zmienna faza rozrządu. E, fabrycznie w tym samochodzie był silnik jeden pięć. W tej chwili, w tej chwili oczywiście ja już kupiłem z tym silnikiem. E, nie wiem, czy jest seryjny, czy jest coś pogrzebane, nie mam bladego pojęcia. Jedyne, co mogę powiedzieć, bardzo się cieszę, że jest ten silnik, ponieważ no, to są bardzo duże kolejne koszta. Więcej póki co nie będę mówił na temat, yy, na temat silnika. Chciałbym tylko ogólnie przedstawić samochód. Kolejną ważną rzeczą w, yy, są opony. Opony tak zwany semi-slick, czyli jest to opona o różnej twardości, która dużo lepiej klei się asfaltu, ona wręcz nagrzewa się do różnych temperatur, zależy od, zależy od, e, twardości opony. Jedna się nagrzewa szybciej, druga wolniej. Ja tutaj mam Toyo, e, R jeden R, bardzo fajny slick. E, polecam na początek zabawy, wiadomo, są też lepsze, jak na przykład opona Race G C. Mm. Auto, auto kupiłem, chcę je doprowadzić do porządku, bo jest bardzo dużo w nim rzeczy takich zrobionych, że tak powiem, na sztukę, żeby tylko to się kupy trzymało. No i właśnie chciałem w tym momencie zapytać Was, czy takie odcinki byście chcieli z budowy tego samochodu, z przeróbki tego samochodu. Tam widzicie jeszcze B M W, które również jest przygotowane już w tej częściowo do, do K J S-ów, do amatorskiego driftingu. Także moje pytanie jest następujące, czy wy byście chcieli odcinki, może nowi widzowie, którzy zauważą miniaturkę samochodu, jak widzicie klateczka, fotele kubełkowe, czy będziecie chcieli takie odcinki z budowy przeróbek takich samochodów, może recenzji takich samochodów. Mam kilka takich, które mógłbym nagrać. Myślę, że będzie to fajny materiał. Nie będę Wam więcej zawracał głowy. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, to robię po godzinach. Także mam nadzieję, że Wam się spodobają takie odcinki. Zapraszam Was serdecznie. Życzę miłego oglądania. Cześć!